Cześć, jestem chrześcijaninem. Na imię mam Jacek. Mój nick to misericords kropka p l. Tak trochę ponad dwa lata temu przestałem nagrywać filmy. No i teraz chciałem wam powiedzieć, jak to Pan Bóg zadziałał w moim życiu. Zaczęło się to tak jakoś, znaczy bardziej zacząłem to zauważać, jakoś trz-, trochę ponad cztery lata temu. Byłem wtedy w trzeciej gimnazjum i wtedy zacząłem kurs do bierzmowania. No a na tym kursie ogólnie, jak na każdym bierzmowaniu, trzeba było zbierać podpisy, co było strasznie słabe, ale też rozważyliśmy Słowo Boże, jakoś tak raz w miesiącu. Naprawdę fajna sprawa. <clears throat> Później przyszły rekolekcje wielkopostne. Tam, y, ksiądz, no jak to zwykle rekolekcje, były nudne. Ksiądz na ostatniego dnia mówił o powołaniu. No i wtedy jakoś tak obudziło się we mnie pragnienie zostania ministrantem. A więc postanowiłem w trakcie kazania, że po mszy pójdę do księdza i powiem mu, że chcę być ministrantem. No ostatecznie do końca mszy to w ogóle o tym całkowicie zapomniałem. No i po prostu poszedłem odebrać indeksy, a ksiądz do mnie zapyta, y, ksiądz się mnie pyta, y, czy może chciałbym być ministrantem. No ja odpowiadam oczywiście, że nie, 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 taki przestraszony i w ogóle jak najszybciej chcę wyjść z kościoła. No po kilku dniach jednak wracam, y, do zakrystii, podchodzę do księdza i mówię, że tak, księże, chciałbym być ministrantem. No. Y, tydzień później zostałem ministrantem. Przez cały tydzień miałem chodzić po prostu do kościoła codziennie na mszę, uczyć się właśnie służby. Y, po trzech, y, miesiącach zostałem lektorem. No i też przy okazji w międzyczasie, y, wstąpiłem do ruchu Światło Życie. Pojechałem na rekolekcje i tam, tamte rekolekcje bardzo mnie zmieniły. W sensie poznałem Pana Boga, poznałem wspaniałych ludzi, dzięki którym zrozum-, dzięki którym się dowiedziałem, ale też zobaczyłem, że Pan Bóg troszczy się o nas każdego dnia, cały czas. Jakiś czas później, będąc już w drugiej klasie liceum, dowiedziałem się, że mam raka. W pierwszej chwili ucieszyłem się z tego, w sensie, wiecie, no umieram, fajnie, idę do Pana Boga, idę do nieba. No a później rozmowa z lekarzem i w ogóle dowiaduję się, że no za kil-, będzie leczony kilka miesięcy, no i będę normalnie zdrowy, tylko że, y, no chemia strasznie niszczy organizm i niestety zero w ogóle wychodzenia gdzieś tam do ludzi. Cały czas będę musiał być, y, w domu, głównie w szpitalu. No i to było straszne, w sensie to mnie strasznie załamało. Ale wtedy Pan Bóg oczywiście nie zostawił mnie samego. Przyszedł mi z pomocą. Y, do szpitala do mnie przyjechali właśnie ludzie z ruchu Światło Życie, z mojej wspólnoty w parafii. To było naprawdę budujące dla mnie, w sensie to, że oni byli wtedy ze mną w tym trudnym czasie. Kolejną taką siłą do przetrwania właśnie tego leczenia raka, y, był sakrament namaszczenia chorych, y, który przyjąłem.
No i dzięki tym dwóm wydarzeniom, dzięki, dzięki temu sakramentowi i odwiedzeniu mnie przez moich przyjaciół z ruchu, z oazy, Pan Bóg pokazał mi, że przecież Bóg, a że On tam jest, w sensie w tym szpitalu i w ogóle On tam jest obecny. Przez tych wszystkich ludzi, przez lekarzy, pielęgniarki. No i nie chciałem tego zostawić tak po prostu, w sensie, no bo przeżyłem coś trudnego po trzech miesiącach, ostatecznie już zostałem całkowicie wyleczony, więc spoko, bardzo się z tego cieszę. No i wstąpiłem do diakonii ewangelizacji. I właśnie ta diakonia, też właśnie wspólnota, w sensie, no diakonia ewangelizacji, Ruch Światło Życia. No i tam nauczyłem się tego, że jednak trzeba się dzielić swoim życiem, że ewangelizacja jest ważnym zadaniem, dlatego właśnie nagrałem ten film. Chwała Panu.